Natomiast my płacimy dość dużo, bo po pierwsze jest dużo dzieci pod opieką, po drugie chcieliśmy, żeby czuła się, że jest doceniona, ale po trzecie też, że zostaliśmy trochę w to wrobieni, dlatego że jak na samym początku tutaj przyjechaliśmy, no to wiadomo, nie chcieliśmy jakiejkolwiek opiekunki do dzieci, bo to nie o to chodziło, to musiał być człowiek, któremu możemy zaufać. No i tam, gdzie mieszkaliśmy, mieliśmy taką opiekunkę domu i ona właśnie poleciła nam trzy opiekunki, które były na samym początku u nas i one były we trzy, ale potem dwie wróciły do szkoły, a ta studiowała zaocznie, więc została z nami. No i jak myśmy rozmawiali o tym, że właśnie chcielibyśmy ją zatrudnić, ile to kosztuje, no to odpowiedź Tajów jest zawsze taka sama. Ile jesteś w stanie zapłacić? Did you eat something? No, so no. Ile jesteś w stanie zapłacić? No i myśmy tak, no ale my jesteśmy pierwszy raz w Tajlandii, nie wiemy, ile tu się płaci, ile tu osoby zarabiają i tak dalej. I oni sobie nie dali przemówić i cały czas mówili, żeby dać tyle, ile jesteśmy w stanie. Więc my pomyśleliśmy sobie, no kurczę, tyle dzieci, myślę, że 150 batów będzie tak racjonalnie, jak na tutaj, na te warunki tutaj. No i tak zaczęliśmy płacić. Potem dopiero się dowiedzieliśmy, że po prostu stawka tutaj godzinowa jest dużo niższa, bo dniówka wynosi 400 batów. Więc trochę przepłacaliśmy i przepłacamy dalej, bo no, nie cofniemy się na to, jak daliśmy, wiecie, jak się umówiliśmy, to się nie można cofnąć na to. Więc płacimy jej bardzo dobrze. Często nawet się śmieję, że ona zarabia więcej niż my. Bo jak my opłacimy samochód, szkoły, no wszystkie te wydatki, rehabilitację i nianię, to nam zostaje tak malutko, że po prostu niania zarabia więcej od nas. Przykładowo w sklepie takim jak 7-Eleven, czyli podobne do Żabki, zarabia się około 15 tysięcy batów na miesiąc, więc no niania ma z nami dobrze, ale my też, bo możemy iść na randkę i możemy jej zaufać, a to jest bardzo ważne.